Dobry wieczór, witam Was. Krótki materiał. Włączymy sobie moje radyjko Intec M siedemset sześćdziesiąt plus. Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy coś się, coś się dzieje. Zasilanie podpięte. Start. Radio ma wiele różnych nowatorskich funkcji. Filtry, e, końcówki w piątkach, zerach. W zero, przypominam, jest mm, e, na polskim, polskiej platformie. To jest bardzo istotne, jak macie gdzieś radio, że czasami ten przełącznik jest gdzieś ukryty i może wam nie łapać. Mówię w piątkach i w zerach tak zwanych. Modulacja F M, modulacja A M. Zobaczymy na kanał. Włączymy sobie skanowanie i zobaczymy, co się będzie działo. Coś nam tu złapało. A M. Bardzo cichutko słychać. Zobaczymy jeszcze raz. O.
Bo już miałem tam ochotę puścić do rozmowy, bo tak to tam to tylko słyszą moderatorzy, nie? No, także ja tam będę wiedział, jak się pojawisz, no to będę wiedział, że tego kolegę trzeba zatwierdzić. Jest dobry gaduła i może nam tu troszkę nagadać.
No i trzydziesty piąty, tak zwane leśne dziadki, oczywiście w pozytywnym tym słowa znaczeniu, nawijają sobie o różnych, o antenach, o mocach.
Jak będziesz miał ochotę.
No słuchaj, przecież możesz na tym kanale, na tym kanale mnie znaleźć, zaprosić.
Tu mamy prog squelcha, mniej więcej na środek dajemy.
Ja to potwierdzę.
Tu mamy czułość, staramy się zawsze dawać na...
Przywitam się z moderatorami, z administratorami i wtedy, wiesz, jak oni mnie zaakceptują, no bo przywitam się tak pięknie radiowo, tak bo teraz umiem rozmawiać, że na tym ta gra polega i Mikrofon no mogę tam wejść,
Widzicie? Skręcam, sygnał zanika, to jest czułość odbioru. No, stare radio też oczywiście kupione gdzieś na, że tak powiem, outlecie. Tu jest o tyle fajna sprawa, że mamy w gruszce sterowanie, blokada góra-dół kanałki trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa. No i oczywiście funkcja skanowania, to jest bardzo fajna sprawa.
Tam chętnie skoczę na
Takie przykładowe radyjko i tak sobie czasami nawijają wieczorem na trzydziestym piątym kanale różni starzy C B radiowcy i krótkofalarze.
tutaj jakieś opinie, że na moją stronę, że tam nie pasuje na ten kanał czy tam coś.
krótkofalarze. Co ciekawe, na modulacji A M też ich usłyszymy, ale słabiej.
Ja nigdy nikomu nie uwierzyłem, nikomu niczego nagadałem.
Trzeba by dostroić się oczywiście na innym radiu. Mam funkcję tak zwanego clarifera, czyli możemy się dostroić lewo w prawo. Tu tego nie ma, jest to wersja taka średnia półka.
Od samego początku pierwszą bramkę zapodali w okolicach Kalisza, no to do bramki miałem osiem kilometrów P M R
I zobaczymy, zawołamy na kanale dziewiętnastym. Popularny drogowy kanał. Zobaczymy, czy coś się dzieje. Skręcimy sobie na minimum i modulację A M. Zobaczymy. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, jak mnie słychać, odbiór. Antena nie jest drutowa, nie jest linka, tylko jest e, antena stacjonarna, pionowa, e, prawie trzy metry długości, dopasowana własnej robony, roboty, tak zwana homemade edition, żebym to powiedział. Skręcimy sobie maksymalnie szumy, żebyśmy słyszeli najmniejsze sygnały. Mobilki, mobilki, jak mnie słychać? Sprawdzam radyjko. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Proszę o raporcik. No czasami tak jest, że możemy sobie wołać i nikt nas nie usłyszy. No i wracamy do moich. Przeskanujemy sobie jeszcze w dół. I czterdziestka.
Dobra, panie dziecku, ja cię tam zaprosiłem, zaprosiłem.
Także dziękuję za uwagę. Czasami będę wrzucał takie filmiki, na przykład co się dzieje na C B Radio, aby ożywić oczywiście ten temat. Gdzieś tam teraz wszyscy komórki, smartfony, internet, aplikacje Zilo, jakieś tam wszystko, rozmowy, komunikatory, ale ja proponuję z takim czymś się raczej nie rozstawać. Jest to przydatna rzecz dla każdego. Pozdrawiam, dzięki za filmik i do usłyszenia. Cześć!